Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto niebo i piekło. Potrzebować będziemy 2 szklanki białek, 2 szklanki mąki pszennej, 1,5 szklanki cukru, 2 łyżki mąki ziemniaczanej, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, łyżkę octu, 3 łyżki mleka i 2 łyżki kakao. Białka z cukrem ubijemy na sztywną pianę, dodając szczyptę soli. Pianę z białek już mam ubitą. Teraz dajemy pozostałe składniki. Dodajemy obie mąki, mąkę pszenną, mąkę ziemniaczaną, proszek do pieczenia i to należy dokładnie pomieszać. I ciasto podzielimy na dwie części, do jednej dołożymy mleko i kakao. Dolewamy ocet. Tak, ciasto mamy gotowe. <clears throat> I teraz będziemy wykładać kopczykami do formy. Ponieważ my musimy mieć do drugiej części ciasta dołożymy kakao, mleko i wymieszamy.
Jeżeli byśmy mieli jakikolwiek problem, to można zrobić dwa ciasta i upiec osobno, ale ze względów ekonomicznych można upiec tak jak ja w jednej formie i wówczas mamy zaoszczędzone i czas, i energię. I tak, takie kopczyki mam powykładane i tak jak wspominałam, dolewamy mleko i dodajemy kakao i należy dokładnie pomieszać. I teraz wykładamy ponownie kopczykami ciasto i ciasto będziemy piekli w 170 stopniach około 50 minut. Tak jak mówiłam, wlewamy kopcikami, aby było ciasto. Ciasto przekroimy na pół i przełożymy masą. I tak przygotowane ciasto wędruje do piekarnika na około 50 minut w 170 stopniach. Ciasto, niebo i piekło.
Ciasto już mam upieczone, przekroiłam na pół. I teraz zrobimy masę. Masę zrobimy, mam troszeczkę mało miejsca. Masę zrobimy, mam tutaj kostkę margaryny, szklankę cukru, 15 deko sera 3 razy zmielonego, pół szklanki mleka w proszku, jedną galaretkę truskawkową i jedną agrestową i pół cytryny. I teraz galaretki. Ja mam swój sposób krojenia galaretek. Ja po prostu wkładam nóż i tak kroję galaretki i wychodzi mi kostka. I już galaretkę mam jedną pokrojoną i teraz pokroimy drugą galaretkę. Tak, galaretki mamy pokrojone, a teraz margarynę ucieramy z cukrem. Mam tutaj szklankę cukru i ucieramy do białości. Margarynę już mam utartą. Dodajemy po łyżce sera i cały czas ucieramy. Dosypujemy również mleko w proszku. Jeżeli lubimy, możemy ser mielony zastąpić serkiem mascarpone. Też będzie świetnie smakowało.
I tak już masę mamy gotową. Teraz połączymy z galaretkami. Galaretki najlepiej zrobić na noc i dać do lodówki. I tak przygotowaną masę wyłożymy na ciasto. Ja zawsze sobie zostawiam trochę masy do smarowania na wierzch. Niewielka ilość, ale zawsze sobie smaruję i czy oprószam orzechami, czy czymkolwiek, ale lubię mieć masę zostawioną, tak powiedzmy do dekoracji. I tu już mamy, rozprowadzamy po całym cieście i przykrywamy ciastem i dociskamy. Należy dokładnie dociąć. Tak. I teraz, tak jak już wspominałam, pozostałą masą, która nam została, smarujemy wierzch. I to już jest dowolność, czy mamy orzechy, cokolwiek, co mamy, tym posypujemy, po prostu dekorujemy sobie ciasto.
Tak, i ciasto powędruje do lodówki tak na 2 godziny. Można dłużej, można na całą noc, ale 2 godziny to jest taka norma do schłodzenia ciasta, ponieważ smaki się ciasta muszą przejść i masa. Ja sobie tutaj troszeczkę posypię płatkami migdałowymi. I tak ciasto, niebo i piekło mamy gotowe. Wędruje do lodówki. I tak oto ciasto, niebo, piekło mamy gotowe. Ukroimy. Zawsze musimy ten dokładnie dociąć, bo potem jest problem. No ja miałam ten problem, ale jest dobrze. I tak oto wygląda ciasto niebo i piekło. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Ciasto, niebo i piekło.